I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Konrad, witam was w troszeczkę innym odcinku na kanale niż moglibyście się jakby spodziewać. W tym filmie chciałbym wam trochę powiedzieć, dlaczego mnie nie było troszeczkę czasu i jakie zmiany wprowadzimy na kanale. Więc zapraszam was, jestem stworzyłem taki sobie na luźno serwer, znaczy świat, żeby tam pogadać sobie troszeczkę. I co mam do powiedzenia? Głównie to, że wracamy na YouTube'a. Może jeszcze nie tak jakby... Kurwa. Może nie tak regularnie na razie, ponieważ jeszcze kminie. Muszę rozwiązać parę problemów jakby z programem. Ogólnie zaczynając od programów. Chciałem sobie nagrywać OBS-em i tak dalej. Ale na Windowsie 7 mi nie działało, tam brakowało mi jakichś programów i tak dalej, i tak dalej. Ale Kubuś to załatwił po prostu instalując Windowsa 8, która no o niebo lepiej działa. I teraz nie nagrałem tego OBS-em, tylko Bandicamem. Pytacie się, przecież tego znaku wodnego tutaj nie ma. Tak, bo pobrałem tak to, tam jeszcze dodatkową jedną aplikację, która mi pozwala po prostu bez tego znaku wodnego. Linka do tego będziecie mieli w oczywiście opisie, żeby tak sobie też pobrać po prostu, bo to jest naprawdę mega wygodne. Druga rzecz, ten film może jeszcze nie, aż tak bardzo, ale przyszłe filmy myślę, że będą już z montażem, prawdopodobnie moim montażem, ponieważ to sobie ogarnąłem fajną, bezpłatną jakby do montowania aplikację. Linka do niej też, bo tam też jest bez znaku wodnego, będziecie mieli w opisie, no po prostu. Też mieliście po prostu w opisie. Jakie serie na kanale? To głównie zależy od was, jakie serie będą na kanale. Więc piszcie jakieś pomysły. Mogę nagrywać z CSK, nie wiem z czego jeszcze, no z Minecrafta oczywiście i z innych gierek. Ja sobie ostatnio sobie wróciłem do Shakesów i sobie gram, więc myślę, może coś byśmy zrobili, jakby startował jakiś serwer. Zobaczymy. I tak. Co mogę wam jeszcze tutaj powiedzieć? Że dziękuję za wsparcie osobom, które nawet do mnie po prostu mówiły: Kondziu, kiedy film i tak dalej, i tak dalej. Co mega mi to budowało, że no chciałem wrócić jak najszybciej, nie mogłem, ale jestem i jest wszystko, na razie gites idzie. Lepiej komp i tak dalej nie działa.
Więc w przyszłości naprawdę czekajcie na nowe filmy, bo to będzie, no, mam nadzieję, coś dobrego. Znaczy dobrego. Na moją skalę, czyli po prostu będzie spoko. <clears throat> Więc w sumie to praktycznie tylko tyle chciałem wam powiedzieć. Nawet nie wiem, ile minęło odcinka. 3 minuty ledwo. To był taki bardziej informacyjny odcinek. Co mam jeszcze powiedzieć? No, filmy na razie to nie będą regularnie kanały, ponieważ szkoła się zaczyna i tak dalej. A przydałoby się wziąć coś, no, do nauki, żeby zdać to, albo przynajmniej próbować jakoś oszukać może system i zdać. Zrobię sobie teraz ten z kobla kill off. Będzie lepszy o wiele. Więc do widzenia. <clears throat> I tak. Myślę, żeby zrobić kiedyś taką serię, czyli Minecraft na luźno. Co niedziela by się pojawił jakiś taki dłuższy odcinek, byśmy sobie właśnie rozmawiali na jakieś tematy i tak dalej, i tak dalej. Więc nie wiem, napiszcie, co sądzicie, czy byście chcieli, jakie byście chcieli odcinki na kanale, czy jakieś, nie wiem, seria z widzami, czy coś. Live od razu mówię, że na razie odpadają, ponieważ mój internet to jest po prostu gówno. Więc nawet nie będę miał jak. Nawet bym nie miał praktycznie czym, bo OBS mi ścina. Link do tego filmu, sobie nagrałem taki film z OBS-a, wstawiłem go sobie, żeby sobie tego sprawdzić. Będziecie mieli w opisie też. Bo on jest na niepubliczne osoby z linkiem, mogą go zobaczyć, więc wy będziecie mieli, więc będziecie mogli sobie po prostu zobaczyć ten film, bo on może być, no, dosyć ciekawy. Jeżeli macie pomysły, co zmienić, na OBS-ie są na najmniejsze ustawienia, jakie tylko mogłem. O, zabrałem ten kill off. Jakie mogłem tylko użyć. Więc, no, troszeczkę się zdenerwowałem, lekko mówiąc. Dziękuję też mega, tak jak mówiłem wcześniej, Kubie za to, że mi pomógł z komputerem i tak dalej. Może mi coś będzie montował, zobaczymy. Będę chciał się na pewno do niego nauczyć troszeczkę montować, bo on tam ma mniej więcej pojęcie takie małe o tym montażu. Więc napiszcie, co myślicie o tym. A ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.